Cześć, ja jestem RoOo, a przed wami kolejny odcinek z gry Kerbal Space Program. Jest to druga część odcinka ósmego, w której to zajmiemy się dokończeniem zadania Exploruj Mun, gdzie udało nam się tylko i wyłącznie przelecieć obok Muna, ale niestety nie dokonaliśmy jeszcze wykonania badań i przesłania ich do naszego centrum kosmicznego. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku, czyli właściwie to jakby jest to kolejny odcinek patrząc na cyfry, ale wypuszczony jest po kolejnym, który został nagrany po pierwszej części, czyli po dziewiątym odcinku. Jak pamiętacie, tam zbieraliśmy naukę, część nauki, tak mniej więcej połowę. No i tutaj właśnie ją sobie jeszcze dozbierałem poza odcinkami. No i nazbierałem jej właśnie do tych 91 punktów nauki i wykorzystamy ją sobie teraz <clears throat> badania i rozwój na kategorię elektryka. Tutaj będziemy mieć jakiś inny komputer pokładowy, będziemy mieli w końcu panel fotowoltaiczny, dzięki któremu w końcu będziemy mogli w nieskończoność zbierać energię elektryczną i w tej misji nie powinno nam jej nigdy zabraknąć, no chyba że się obrócę w przeciwnym kierunku do Słońca, czy od Słońca raczej. No i wtedy może być trochę słabo, bo potem jeżeli rakieta by się sama nie obróciła, to no nie zebralibyśmy już nigdy tej energii. W każdym razie panel fotowoltaiczny na pewno wypali w tej misji. Mamy oczywiście większą baterię, więc może ją sobie tym razem wezmę, a nie tamte małe bateryjki. Jakiś system kontroli termicznej to nam się raczej nie przyda. Oczywiście jeszcze lampy, które też nam się przydadzą, ale raczej w późniejszych misjach na albo stacjach kosmicznych, albo na łazikach. Także zbadajmy sobie to elegancko. Kosztuje to 11 tysięcy, pieniędzy mam dużo, no to sobie kupimy. No i dobra, także pozostaje nam teraz tylko wziąć rakietę, którą wypuszczaliśmy w pierwszej części w stronę Muna. No i sobie tutaj teraz zobaczmy, która to będzie. To była bodajże stayputnik 3 Mun. To było chyba to właśnie. Tylko że tutaj bym chciał troszeczkę, wiecie, pozmieniać. Mianowicie, z racji, że teraz mamy prawie że nieskończoną ilość energii elektrycznej, nie będę tutaj brał ze sobą Za dużo baterii. Myślałem też o tym, żeby wywalić tą w ogóle przestrzeń serwisową, bo ona tylko zajmuje nam jako część, wiecie, tego tu, o, jako część. Dodamy sobie tutaj, właściwie to w ogóle wywalę jeszcze to, wezmę sobie sam ten komputer. Nie wiem, czy on jest lepszy od Skyputnika. Energii elektrycznej ma tyle samo, <clears throat> waży trochę więcej. Znaczy tutaj w sumie patrzę na części techniczne, natomiast czy będzie miał w sumie jakieś manewry do wykorzystania, to trochę wątpię, ale zobaczymy. Jedynie po czym wnioskuję, że jest lepszy, to po tym, że było trzeba wydać więcej punktów nauki, żeby go odblokować. Ten już był wcześniej. No i że kosztuje więcej niż ten. <laughs> Także może właśnie po tym można poznać, że jest właśnie lepszy. No jeszcze to zobaczymy. Więc tutaj sobie doklejam nasz reszta modułu oraz rakietę. No i tutaj bateryjki sobie damy, myślę, że ze dwie wystarczą. Oraz oczywiście panele słoneczne, które chciałbym rozstawić mniej więcej, tylko że mi pewnie nie starczy części, w taki sposób, żeby było, tak żeby z każdej strony, nieważne jak będzie obrócona ta sonda, bo to będzie raczej sonda, żeby nieważne jak będzie obrócona, żeby zawsze zbierała energię elektryczną od słońca. No i teraz pytanie, jak to ułożyć. Z racji, że do wykorzystania mamy 30 części, no to teraz chyba zrobiłem mniej więcej coś w tym stylu. Ale z racji, że może uda nam się kontrolować dobrze tą rakietę, ustawię sobie tylko dwa panele słoneczne i to powinno wystarczyć. Mam nadzieję, że ta antena, w sensie naukę, jaką będziemy przesyłać, nie będzie ona na tyle ważna, że jakby będzie nam bardzo szybko schodzić energia elektryczna i będzie ciężko przesłać. Wtedy musielibyśmy użyć takiego buga, ale to może kiedy indziej o tym. Tutaj jeszcze, nie, tutaj już nic nie chciałem zmieniać. Możemy sobie dodać gdzieś jeszcze jedną część. Może dodałbym tutaj jako... A, słuchajcie, ja sobie tutaj teraz, bo zobaczcie, skoro to jest jedno, daje nam tyle co dwie takie, to po co zużywać jedną część więcej tutaj limitu, skoro można sobie <laughs> dodać to. Zapomniałem sobie o tej baterii. No to spoko, to ja sobie ją tutaj teraz właśnie zostawię. Możemy jeszcze dwie dodać, więc chyba wezmę sobie właśnie te panele i poukładam je w ten sposób. Tutaj jeszcze może troszeczkę je tam wcisnę do środka, żeby tak bardzo nie wystawały. I tak powinno być w porządku. A tutaj widzę, że troszeczkę wyjechało nimi za bardzo. Także pozwolicie, że ja sobie to jeszcze na szybko wcisnę.
No i dobra. No i to będzie nasza sonda. To już stayputnikiem nie nazwiemy. Nazwiemy to sobie może inaczej. Iskierka. Niech będzie iskierka 1, Moon. No i to tak myślę zostawimy sobie. No i to będzie raczej już wszystko. Mam nadzieję, że to tutaj wchodzeniu w atmosferę nam się nie sypali. To taką mam przynajmniej nadzieję. Czy ja tam jeszcze coś zdobyłem poprzez tą kategorię, jaką odblokowałem? Coś w miarę, żeby ważnego było, ale chyba nie. Chyba tutaj już mam... Zdobyłem na pewno to, a widzę, że wcześniej też już jakieś miałem. Okej. No i tutaj jeszcze jakieś światełka, ale to na razie nam niepotrzebne i tak już mamy zużyte w sumie limit części, więc nie będę już tutaj się w to zagłębiał. Fazy tutaj mam chyba poustawiane, więc jak najbardziej będzie w porządku. No i dobra, no i to właściwie by mogło być na tyle. Także myślę, że możemy sobie już ruszać. Jestem na orbicie Muna. Miałem tutaj jeszcze zmniejszyć wysokość apocentrum, ale pomyślałem, że w sumie taka orbita może być też fajna, więc czemu by nie. Paliwa jeszcze trochę zostało, więc jakby kiedyś coś trzeba było zmienić orbitę, no to sobie zmienię. No to teraz z nauką trzeba zrobić. Także musimy sobie tutaj zrobić badanie materiałów, no i to wysłać. I problem jest w tym, że mamy za mało energii, żeby to wysłać, dlatego zrobię to w ten sposób, że kiedy dam prześlij dane, szybko przyspieszę czas, wtedy się powinno zbagować i ta energia powinna mi wystarczyć na to, żeby to przesłać. Także uwaga, próbujemy. No i dobra, udało się. Przesłaliśmy naukę. Oj, wiecie, ile było prób? Chyba z 20 albo więcej prób to robiłem. Nie mogłem tego przesłać, ponieważ baterii, właściwie energii elektrycznej było za mało, więc musiałem jakoś to zbagować, żeby to wyszło. No i się w końcu udało za nie wiem już którym razem, ale myślę, że tak z 20 prób było co najmniej. Oj, masakra. Także Exploruj Moon. No, kontrakt udany. No to nic nie pozostaje, jak tylko wracać do centrum kosmicznego. Także sobie tam wróćmy.
I zobaczmy, co tam słychać. Minęło pewnie sporo dni <laughs> od tego momentu, kiedy startowaliśmy. Mieliśmy to trzeci dzień, mamy już siódmy. Albo czwarty. W każdym razie no minęło naprawdę dużo i zobaczcie, ile mamy pieniędzy. Jeszcze więcej. Punktów nauki też sporo się uzbierało. Także no gruba, gruba ryba z tego kontraktu była, ale się skończyła. Także kolejne mamy Exploruj Mun. Musimy na nim wylądować, a następnie wrócić na Kerbin z orbity wokół Mun. No to będzie już naprawdę ciężkie, bo żeby wykonać to zadanie, no pasowałoby, żeby tutaj troszeczkę naszą rakietę powiększyć, a do tego będziemy potrzebować niestety 450 tysięcy pieniędzy. Mamy połowę z tego, więc będzie naprawdę ciężko to uzbierać. Nie wiem, kiedy to zrobię. No, będę tutaj jakoś próbował. Tak, tutaj też mamy jakieś zadanie z Moonem, więc może coś jeszcze porobimy. Tutaj mamy też parę innych, także myślę, że pieniądze się pozbierają. Może nawet te zadania są specjalnie po to, żeby móc wykonać łatwiej to, no bo tak to byłoby bardzo ciężko zbierać po takich zadaniach, które dają kilka tysięcy za jedno. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie, czy chcecie więcej. Trzymajcie się, do następnego. Hej, hej!